Cześć, witam Cię tym razem z filii Oriflame. Chciałabym przedstawić Ci wszystkie nowości z katalogu numer trzy. To jest katalog, w którym obchodzimy Dzień Kobiet. Także jeżeli oglądasz mnie i jesteś kobietą, a w większości oglądają mnie kobiety, to wszystkiego, wszystkiego najlepszego w tym święcie, wiele prezentów takich wyczekiwanych przez nas, no i spełnienia wszystkich marzeń. A jeżeli chodzi o marzenia kosmetyczne, no to właśnie możesz je spełnić z firmą Oriflame i sama sobie zafundować cudowny zestaw kosmetyków, a ja już powiem Ci, co takiego fantastycznego właśnie czeka nas w tym katalogu. Na pewno bardzo, bardzo wiele kwiatów, dlatego że po pierwsze wszedł, weszła taka seria pielęgnacyjna You Dazzle. You Dazzle pachnie frezjami. Ja pamiętam te kwiaty z mojego dzieciństwa. Przepięknie. Kiedy mama zawsze dostawała właśnie piękne bukiety frezji na imieniny i ja wtedy marzyłam o tym, żeby być już dużą, dorosłą dziewczynką, też obchodzić imieniny i dostawać właśnie takie piękne bukiety różnokolorowych frezji w prezencie. Więc teraz możesz sobie zafundować frezję pod prysznicem. Tutaj mamy krem pod prysznic oraz rewelacyjny krem do rąk. I jeżeli chodzi o kremy do rąk firmy Oriflame, są one niezwykłe, dlatego że po pierwsze są bardzo wydajne, po drugie, no wystarczy tak naprawdę bardzo mała ilość kremu, słuchaj, tyle wystarczy, czyli takie ziarenko, ziarenko groszku, żeby pokremować obydwie ręce. I co ten krem robi? Oj. Oprócz tego, że on rewelacyjnie nawilża naszą skórę, to tworzy na jej powierzchni taką niewidzialną rękawiczkę. I teraz jeżeli chodzi o nawilżanie skóry, to większość kobiet myśli, że kremy nawilżające muszą być natłuszczające. Otóż to jest nieprawda, bo wyobraź sobie teraz jabłko, które stoi u Ciebie na, w koszyku, gdzieś w kuchni przez na przykład trzy cztery dni. No to co się robi? Ta skórka tego jabłka troszeczkę się marszczy. I teraz wyobraź sobie, że bierzesz trochę, nie wiem, masła na przykład, na jakiegoś tłuszczu i smarujesz to jabłko. To czy ono będzie bardziej nawilżone? Czy ta skórka się wyrówna? Czy ono się ujędrni? No nie, ono będzie po prostu bardziej błyszczące. A co trzeba by było zrobić, żeby jabłko znowu odzyskało swoje kształty? No trzeba by było wprowadzić w nie składniki nawilżające, żeby one znowu było takie soczyste i napęczniałe. Więc kremy nawilżające powinny nawilżać, a nie natłuszczać dłonie. Natłuszczanie jest składnikiem ochronnym, tak jakby. Mhm. Świetna, bardzo fajnie się wchłania. Ja już mam ręce suche. Piękny zapach. Także frezje dla nas, drogie panie. No i kolejny kosmetyk to perfumy. Perfumy um, angielskie, także tutaj możemy sobie zrobić prezent na Dzień Kobiet Lady Avebury e, i kupić sobie dwa opakowania za niecałe osiemdziesiąt złotych. To jest taka specjalna oferta dla konsultantek, e, więc jeżeli jeszcze nie jesteś konsultantką Oriflame, to e, u mnie na stronie możesz sobie wyrobić członkostwo i kupować wszystkie produkty taniej, bardzo, bardzo dużo, e, prawie o jedną, no ponad dwadzieścia procent, ale jak pachnie ta woda, słuchajcie.
Och, pięknie. Pachnie wiosną, <laughs> także wiosna już nadchodzi. Tutaj nuty, nuty kwiatowe i nuty szyprowe, także taki kwiatowy, ale mocniejszy zapach. Nie taki bardzo delikatny, tak jak frezja, tylko troszeczkę z takim charakterkiem. Także tutaj, moje drogie, kupujemy sobie właśnie perfumy na Dzień Kobiet i na wiosnę. No i dalej nam pachnie. Dalej nam pachnie, ponieważ e, seria Essential jest to ulubiona seria, e, tak zwana rodzinna, ponieważ e, tą serię mogą używać wszyscy, niezależnie od tego, w jakim są wieku i czy są mężczyzną, czy są kobietą. E, to jest seria, która zawiera podstawowe witaminy, witaminę A, witaminę E. E, nie jest serią mocno aktywną, także, e, także już nastolatki mogą jej nawet używać. I co my tu mamy? Mamy tutaj krem. Ja te kremy bardzo lubię, to jest krem do twarzy. O Jezu, pachną brzoskwiniami, tutaj jest ekstrakt z brzoskwiń. Ja już patrzę, jak ono się wchłania. Konsystencja jest taka jogurtowa, także bardzo, bardzo fajna. No i wchłania się natychmiastowo. Pięknie pachnie. Rewelacyjny, także nawet dla osób, które mają cerę przetłuszczającą się czy mieszaną, no będzie idealny. Tutaj mamy krem i mamy również maskę nawilżająco witaminową, czyli fajna rzecz do odżywienia naszej skóry po zimie. Może tej zimy nie było w tym roku jakoś bardzo, bardzo dużo, ale trochę jej jednak było. No i nie dostawaliśmy witaminy D ze słońca. Jesteśmy tacy trochę przeszarzali, trochę, trochę byliśmy chorzy na pewno, więc ta skóra potrzebuje dawki teraz świeżości, dawki energii, dawki witamin. I właśnie kompleks witaminowy w tej masce, przypominam, maski, żeby działały, należy je robić regularnie. Nie kupić i postawić sobie na półeczce, tylko regularnie używać. Raz w tygodniu wystarczy, można używać dwa. Ja używam dwa. Zawsze jak idę sobie zrobić śniadanie, to zanim dojdę do kuchni, to skręcam do łazienki i tam właśnie robię sobie maseczkę nawilżającą czy, czy też odżywczą i moja skóra wygląda naprawdę pięknie i promiennie przez cały dzień. Ostatnio właśnie bardzo często osoby się mnie pytają, co Ty robisz? Masz taką genialną skórę. Kiedyś zdradzę Wam mój sekret, taka szczoteczka elektryczna, którą kupiłam przy zakupie kremów kolagen. Seria kolagen zachwyciła mnie swoim działaniem. Tutaj nowość z tej serii, serum beztłuszczowe. Ja jestem właścicielką cery mieszanej w kierunku przetłuszczającej się, więc dla mnie bardzo ważne jest to, żeby kremy, których używam, nie obciążały mojej skóry. Ale również jestem już właścicielką skóry trzydzieści plus, w związku z tym ważne jest dla mnie to, żeby te kremy działały ujędrniająco, żeby działały przeciwzmarszczkowo, już lekko napinająco i przede wszystkim, żeby powodowały, aby moja skóra produkowała więcej kolagenu, ponieważ po trzydziestym roku życia no, ten kolagen zaczyna być produkowany w naszej skórze w coraz mniejszych ilościach.
Seria Ekolagen, która jest wzbogacona również o wyciąg z roślinnych komórek macierzystych odpowiedzialnych za silną regenerację naszej skóry. Zachwyciła mnie swoim działaniem. Jest to seria, którą polecam każdemu, każdej osobie, która używa kremów z wyższych półek, która używa kremów firm selektywnych. Będzie zachwycona ta osoba właśnie działaniem kremów serii Ekolagen. Genialne! A tutaj serum, czyli coś pod krem. Na dzień można serum stosować bez kremu, ale trzeba pamiętać o tym, że należy na nie nałożyć jeszcze jakiś filtr przeciwsłoneczny, bo serum nie zawiera filtrów, albo podkład z filtrem. Na noc ja proponuję zawsze jeszcze dodatkowe działanie kremu odżywczego, ponieważ w nocy nasza skóra się regeneruje, więc wspomagajmy tą regenerację specjalnymi składnikami, które właśnie znajdują się w kremach odżywczych. No i co tam jeszcze? I jeszcze mamy kosmetyki kolorowe. W tym katalogu firma rozpieściła nas pomadkami do ust i tutaj bardzo fajne pomadki właśnie z tej serii You Dazzle, z serii z frezją. Świetne kolory. Ja zachwyciłam się kolorem, który nazywa się, już Wam mówię, Pink Petal. Nie wiem, czy, czy będzie coś widać. Bardzo, bardzo delikatny, różowy kolor. Taki właśnie fajny dla blondynek na wiosnę. Można się nim malować i w ogóle nie patrzeć nawet do lustra, czy się dobrze pomalowało. Ja, ja sobie yy, spróbuję. A. Jest tak delikatna. Ma tak fajny, jasny kolor, że tak naprawdę ja mam wrażenie, że nakładam sobie balsam jakiś na usta, który nadaje właśnie taki delikatnie różowy kolor e, moim ustom. Świetna, świetna pomadka. Tutaj mamy również mocniejsze kolory dla osób, które wolą, żeby te usta były jednak bardziej podkreślone. To tutaj trochę coś wchodzące w fuksję. To się nazywa Dazzling Pink. I piękna czerwień, słuchajcie, piękna czerwień, taka, yy, taka niby różowa, ale czerwona, makowo-truskawkowa, no nie wiem, jak ją nazwać, ale taka cieplutka, cieplutka, bardzo fajna, również wiosenna. Także też ją właśnie mocno polecam. No i kolor, o który zawsze yy, pytają mnie kobiety, czyli taki nude, taki, którego prawie że nie widać. Również, o widzicie, nawet nie widać go w kamerze za bardzo. Również dla osób, które, yy, które potrzebują wyciągnąć pomadkę i szybko się pomalować bez lusterka, to jest świetny kolor. Ale nie wiem, czy pamiętacie pomadki Power Shine. To są nasze pomadki, które są połączeniem pomadki oraz błyszczyka. Mają miliony takich drobinek rozświetlających i z tych pomadek powstały pomadki w kredkach. Uwielbiam pomadki w kredkach, dlatego że nie trzeba już stosować do nich konturówek. E, świetne kolory. Zobaczcie, tutaj nie wiem, czy coś... O, w tą stronę będzie widać, w tą stronę Wam pokażę. Świetne kolory, e, bardzo zróżnicowane. E, fajne do torebki. Je, te kredki się temperuje. Tam na stronie przy tych kredkach jest specjalna temperówka z takim e, większym otworem i je normalnie się temperuje, bo to są częste pytania do mnie, czy te kredki można temperować.
Pokażę Wam, jak one błyszczą, przepięknie błyszczą, no miliardy o, rozświetlających drobinek, fajnie kryjące pomadki, łatwe w aplikacji. Teraz tak naprawdę numer jeden na rynku kosmetycznym. Większość firm liczących się na rynku właśnie wypuszcza pomadki w formie kredek, bo są proste w użyciu. Także polecam Wam Power Shine w kredce. I w kredce również wyszły najnowsze linery z serii Very Me. Wyglądają w ten sposób. Trzy świetne kolory, to są kajale, czyli, czyli tak jakby kredka, ale bardzo, bardzo mięciutka, którą można łatwo rozetrzeć i zrobić z niej smoky eye. E, trzy kolory, szary, taki grafitowy, czarny oraz granatowy. E, możecie sobie zrobić efekt takiej e, księżniczki arabskiej, coś, coś w tym stylu. Tymi kredkami można malować również w oku, bo są bardzo, bardzo mięciutkie. E, często też panie mnie pytają, co mam robić, bo ta kredka na początku jest taka stożkowata, a później mi się tępi. Nie można nimi malować w ten sposób. Trzeba malować zawsze pod kątem, żeby one się równomiernie ścierały. Zobaczcie. Pomalujemy tak. Patrzcie, jaka krecha. Świetna. Mocna, nasycona, nasycona czerń, naprawdę genialne do robienia smoky eye. Można robić kreski cieńsze, ale raczej polecam tą kredkę dla osób, które lubią takie oczy typu Amy Winehouse for ex-, na przykład. Um, tak jak mówiłam, możemy je sobie rozcierać, możemy nam zamalować całe oko, całą powiekę górną i nałożyć na to cień. To będzie to również taki cień bazowy do robienia bardzo modnego makijażu smoky eye i do makijażu, który wygląda jak lata dwudzieste i trzydzieste. Słuchajcie, no to to są, to są nowości z tego katalogu, a niedługo przygotuję Wam również maila, w którym napiszę Wam, e, jakie są top hity z tego katalogu i które kosmetyki ja sobie wybrałam, które są najlepsze, które się najlepiej sprzedają, żebyście wiedzieli, co zamówić dla siebie i dla swoich klientek. E, na razie skupcie się na naszym Dniu Kobiet. E, wiem, że przed nami jeszcze wcześniej walentynki, także można już sobie zamawiać prezenty. Proponuję każdemu, żeby zamówił sobie u swojego ukochanego wodę albo właśnie serum kolagenowe na prezent. I pozdrawiam Was serdecznie, no i do zobaczenia.